Czy usiadłeś kiedyś w porannej ciszy, czując, jak echo snu rozpływa się niczym dym między palcami? To frustrujące uczucie trzymania piasku, żywej i pełnej znaczenia narracji, która rozpuszcza się pod pierwszym promieniem słońca świadomości, pozostawiając po sobie jedynie pył uczucia, cień obrazu. Walczymy, by uchwycić fragmenty, by przetłumaczyć ich dziwaczną logikę na linearny język naszego dnia i prawie zawsze ponosimy porażkę. Wzdychamy więc i klasyfikujemy to doświadczenie jako neuronalne śmieci, mózg robiący swoje nocne porządki, przypadkowe kino bez reżysera i scenariusza. Ale co, jeśli ta narracja nie jest prawdziwa? Co, jeśli zapomnienie nie jest błędem, lecz formą ochrony? Co, jeśli sen nie jest hałasem do odrzucenia, ale szeptem do odcyfrowania, pochodzącym z miejsca o wiele starszego i rozleglejszego niż twoja własna biografia? Wyobraź sobie przez chwilę, że zamykając oczy, nie odłączasz się od świata, łączysz się ze światem innym, pulsującym pod cienką skorupą twojej osobistej rzeczywistości. Światem, który mówi uniwersalnym językiem, językiem obrazów, mitów, symboli. Carl Jung nazwał ten wymiar zbiorową nieświadomością i dał nam klucz, bramę do tego głębokiego i tajemniczego królestwa, nasze własne sny, jakkolwiek osobiste i trywialne by się nie wydawały. To nie jest podróż na zewnątrz, by nauczyć się ezoterycznej techniki od odległego guru. To nurkowanie w głąb, archeologia własnej duszy, by odkryć, że w jej głębinach nie mieszkasz tylko ty, ale całość ludzkiego doświadczenia. Nauczono nas nieufności wobec nocy, lęku przed tym, co nie jest oświetlone logiką. Nasza kultura ceni działanie, produktywność, czuwający umysł, który rozwiązuje, kategoryzuje, kontroluje. Sen, z jego anarchistyczną naturą i odmową podporządkowania się prawom fizyki czy rozumu, jest postrzegany jak kłopotliwy krewny, szaleniec w piwnicy naszej psychiki. Traktujemy go z protekcjonalnością. To był tylko sen, mówimy, by uspokoić siebie lub innych po koszmarze. To proste zdanie jest potężnym mechanizmem obronnym, murem, który wznosimy, by chronić się przed bezmiarem, jaki sen reprezentuje. Ponieważ przyznanie, że sen ma znaczenie, to przyznanie, że nie mamy pełnej kontroli. To uznanie, że działa w nas inna inteligencja, która nie odpowiada na nasze polecenia, która ma własny plan, własną mądrość. A to jest przerażające. Żyjemy w iluzji, że jesteśmy kapitanem naszego statku, pewnie trzymając ster naszej świadomości. Ale ta świadomość jest tylko małą, oświetloną kabiną na pokładzie kolosalnego transatlantyku, który płynie przez ciemny i nieskończony ocean. Większość statku, maszynownia, ładownie, sama konstrukcja utrzymująca go na wodzie działa poniżej linii wody, w ciemności. Nieświadomość. I to stamtąd pochodzą sny, jak wiadomości wysyłane przez niewidzialną załogę, informujące o prądach, o morskich potworach agitujących się w głębinach, o rajskich wyspach, których mapa kapitana nie pokazuje.
Ignorując sny, w rzeczywistości ignorujemy sam statek, którym podróżujemy. Odmawiamy słuchania głównego inżyniera, doświadczonego nawigatora, obserwatora na bocianim gnieździe. A konsekwencje tej ignorancji objawiają się w naszym życiu na jawie: bezimienny lęk, poczucie stagnacji, powtarzanie tych samych błędów, utrata sensu, depresja pełzająca jak zimna mgła. Czujemy, że czegoś brakuje, że życie jest nudniejsze, bardziej szare niż powinno. To uczucie nie jest twoją wadą. To nostalgia duszy za swoją drugą połową, tęsknota świadomego umysłu za mądrością nieświadomości. Jung mówił, że psychika, podobnie jak ciało, dąży do homeostazy, do równowagi. Jeśli twoje świadome życie jest nadmiernie racjonalne, twoje sny będą dzikie i nielogiczne. Jeśli tłumisz swoją złość, będziesz śnić o wulkanach i pożarach. Jeśli prowadzisz życie w nadmiernym bezpieczeństwie i porządku, będziesz śnić, że zgubiłeś się w niebezpiecznych dżunglach lub lecisz bez kontroli. Sen nie przychodzi, by cię przestraszyć, przychodzi, by cię uzupełnić. Jest świętą opozycją, która ratuje cię od jednostronnego życia, od stania się karykaturą samego siebie. Punkt zwrotny, wielkie objawienie, nie następuje, gdy w końcu rozumiesz sen, jakbyś rozwiązywał równanie matematyczne. Następuje, gdy zmieniasz swoje nastawienie. Gdy przestajesz traktować sen jak obiekt do analizy i zaczynasz odnosić się do niego jak do żywej istoty, posłańca, który zasługuje na szacunek i gościnność. Transformacja zaczyna się jeszcze zanim zaśniesz. Zaczyna się od intencji. Kładąc się spać, zamiast zabierać zmartwienia dnia do poduszki, tworzysz mały rytuał. Zostawiasz obok łóżka notatnik, dziennik poświęcony wyłącznie tym nocnym gościom. Nazwij go swoim dziennikiem wyroczni, swoją księgą przepraw. A potem zasiewasz ziarno. Możesz powiedzieć na głos lub w myślach, tej nocy jestem otwarty na przyjęcie. Chcę pamiętać moje sny. Chcę uszanować wiadomości, które nadejdą. Ten prosty akt zaproszenia zmienia dynamikę. Nie jesteś już bierną ofiarą przypadkowych obrazów, jesteś gospodarzem przygotowującym dom na ważnego gościa. Drugi krok ma miejsce na progu przebudzenia. W tym hipnotycznym stanie, między snem a jawą, oprzyj się impulsowi otwierania oczu, sięgania po telefon, myślenia o liście zadań. Pozostań nieruchomo. Sen jest wciąż blisko, jego zapach wciąż unosi się w powietrzu. Nie próbuj go upolować logiką. Zamiast tego, poczuj go. Jaka była dominująca emocja? Strach? Radość? Zdumienie? Uchwyć tę emocjonalną nić. Często, delikatnie ją pociągając, cała tapiseria onirycznej narracji zaczyna się rozwijać. Dopiero wtedy, z jak największą ilością szczegółów, jakie zdołasz przywołać, odwracasz się i zaczynasz pisać. Nie edytuj, nie oceniaj, nie cenzuruj.
Bądź wiernym skrybą. Jeśli sen był o latającym bananie dyskutującym o filozofii z fioletową rybą, to właśnie to piszesz. Logika jawy jest trucizną dla pamięci snu. Zapisz datę, nadaj snowi tytuł, jakby to było opowiadanie. Opisz scenerię, postacie, dialogi, kolory, dźwięki i, co kluczowe, swoje uczucia w każdej scenie. Co poczułeś, widząc latającego banana? Z zarejestrowanym snem zaczyna się prawdziwa alchemia. Masz teraz surowy materiał, prima materia. Następnym krokiem jest nauczenie się odróżniania osobistego żwiru od archetypowych diamentów. Osobista treść snu składa się z resztek twojego dnia, twoich wspomnień, twoich trosk. Śnienie o swoim szefie, o rozmowie, którą odbyłeś, o filmie, który obejrzałeś, to osobista nieświadomość przetwarzająca twoje życie. Jest to ważne, ale jest to najbardziej powierzchowna warstwa. Złoto tkwi w symbolach, które wykraczają poza twoje osobiste doświadczenie. Jak je zidentyfikować? Symbol archetypowy ma jakość numinotyczną, energię, moc, która wydaje się większa niż kontekst snu. Fascynuje cię lub przeraża w nieproporcjonalny sposób. Pomyśl o postaciach takich jak mądry starzec, wielka matka, żywiąca lub straszna, boskie dziecko, trykster, oszust, żartowniś, cień, postać tej samej płci co ty, często groźna, która reprezentuje wszystko, co w sobie odrzucasz. Pomyśl o zwierzętach, takich jak wąż, transformacja, niebezpieczeństwo, uzdrowienie, orzeł, wizja, duchowość, byk, siła, instynkt. Pomyśl o miejscach, takich jak jaskinia, łono, nieświadomość, góra, wyzwanie, duchowe osiągnięcie, ocean, pierwotny chaos, nieskończoność. Kiedy pojawia się jeden z tych symboli, zbiorowa nieświadomość mówi bezpośrednio do ciebie. Twoja mała osobista historia łączy się z wielkim dramatem ludzkości. To tutaj wkracza metoda amplifikacji, która bardzo różni się od interpretacji. Interpretować to mówić to oznacza tamto, to zamykać, ograniczać. Amplifikować to mówić, do czego to jest podobne, to otwierać, wzbogacać symbol. Robisz to na trzech poziomach. Po pierwsze, skojarzenie osobiste, co ten obraz oznacza dla ciebie? Jakie wspomnienia, uczucia i idee wywołuje w twoim życiu? Po drugie, amplifikacja kulturowa, gdzie jeszcze pojawia się ten obraz? W bajkach, w mitologii twojego ludu lub innych ludów, w religii, w sztuce, w literaturze? Sen o gigantycznym drzewie prowadzi cię do drzewa życia, do Yggdrasil, do drzewa Bodhi. Badając, odkrywasz, że uniwersalnie drzewo łączy niebo, ziemię i podziemia. Nagle twój sen o drzewie w twoim ogrodzie staje się snem o twoim własnym połączeniu z kosmosem. Po trzecie, amplifikacja etymologiczna. Czasami korzeń słowa użytego we śnie lub do opisania symbolu może ujawnić ukryte warstwy znaczenia. Ta praca przekształca sen z zagadki do rozwiązania w wiersz do przeżycia. Rozważmy powracające sny i koszmary.
Daleko od bycia przekleństwami, są to najpotężniejsze narzędzia, jakie psychika posiada, by zwrócić naszą uwagę. Powracający sen to wiadomość, która nie została odczytana. Psychika, cierpliwie, wysyła ją wciąż i wciąż, być może z niewielkimi wariacjami, czekając, aż w końcu zatrzymasz się, by posłuchać. Pytanie, które należy sobie zadać, nie brzmi dlaczego znowu mam ten sen, ale jaka moja postawa w życiu na jawie sprawia, że ta wiadomość jest konieczna? Sen o byciu nagim publicznie, na przykład, może nie dotyczyć wstydu, ale potrzeby bycia bardziej autentycznym, zrzucenia społecznych masek. Sen o spóźnieniu się na samolot może wskazywać na możliwości, których boisz się chwycić w prawdziwym życiu. Koszmar to ta sama wiadomość, ale dostarczona krzykiem. Ładunek emocjonalny jest tak wysoki, ponieważ sprawa ma kluczowe znaczenie i była ignorowana przez długi czas. Naturalną tendencją jest obudzenie się i próba zapomnienia. Droga odwagi polega na tym, by w momencie, gdy zdajesz sobie sprawę, że śnisz, lub reflektując nad koszmarem później, odwrócić się i stawić czoła stworzeniu, które cię prześladuje. To zapytanie potwora, czego ode mnie chcesz? Marie-Louise von Franz, bliska współpracowniczka Junga, opowiadała, że dziewięć na dziesięć razy przerażająca postać przemienia się, ujawnia prezent lub staje się sojusznikiem. Ten potwór, ten cień, zawiera energię, której brakuje w twoim świadomym życiu, twoją stłumioną asertywność, twoją niewyżytą kreatywność, twoją siłę, którą rzutowałeś na zewnątrz i oznaczyłeś jako niebezpieczną. Objęcie cienia we śnie to droga do stawania się bardziej kompletnym, bardziej całym w życiu na jawie. Potężny przykład tego, jak osobiste sny odzwierciedlają zbiorowe tematy, można zaobserwować w czasach wielkich zmian społecznych. Wiele osób donosi o podobnych snach o tsunami, trzęsieniach ziemi czy zawalaniu się budynków przed lub w trakcie kryzysów gospodarczych, pandemii czy wojen. Sen nie jest dosłowną przepowiednią. To indywidualna psychika czująca i wyrażająca wstrząs w fundamentach zbiorowej nieświadomości. Twój mały wewnętrzny sejsmograf rejestruje trzęsienie ziemi, które dotyka całej ludzkości. Dzieląc się tymi snami, zdajemy sobie sprawę, że nasz lęk nie jest tylko nasz, jest wspólny, jest zbiorowy. A to samo w sobie jest uzdrawiające. Z czasem ta praktyka się pogłębia. Możesz zacząć inkubować sny. Jeśli stoisz przed dylematem, na rozdrożu życia, możesz sformułować jasne i zwięzłe pytanie przed snem. Nie pytanie tak lub nie, ale pytanie otwarte. Pokaż mi, co muszę wiedzieć o mojej karierze w tym momencie lub jaki jest następny krok na mojej twórczej ścieżce? Napisz pytanie w swoim dzienniku. Medytuj nad nim. A potem oddaj je oceanowi snu. Odpowiedź może nie nadejść pierwszej nocy i rzadko przyjdzie w dosłownej formie.
Przyjdzie jako symbol, scena, metafora, która po amplifikacji oświetli problem z zupełnie nowej perspektywy. Sen nie da ci mapy skarbów, ale da ci kompas. Inną transformującą praktyką jest praca ze snami w grupie. Spotkanie się w małym kręgu zaufanych osób, gdzie każdy dzieli się snem, nie po to, by inni go interpretowali, ale by oferowali własne amplifikacje. Gdyby to był mój sen, zaczynają, ta jaskinia przypomniałaby mi o, ten orzeł skłoniłby mnie do myślenia o. To podejście chroni autorytet śniącego, tylko on zna prawdziwe znaczenie swojego snu, ale wzbogaca symbol o wiele perspektyw, ujawniając jego zbiorową naturę. W takiej grupie na własne oczy widzisz uniwersalność ludzkich tematów. Walka z cieniem, poszukiwanie miłości, lęk przed śmiercią, tęsknota za sakrum, wszystko się pojawia w najróżniejszych przebraniach. Zdajesz sobie sprawę, że twoja samotna podróż jest w rzeczywistości podróżą wszystkich. A to zrozumienie tworzy ludzką więź na poziomie głębi rzadko osiąganym w codziennym życiu. Sen, to tak intymne i prywatne nocne doświadczenie, staje się najsolidniejszym mostem do wspólnoty i współczucia. Integracja tej nowej perspektywy w twoim życiu to proces, a nie wydarzenie. Będą dni, kiedy logiczny umysł będzie próbował odzyskać kontrolę, wyśmiewając twoje oddanie tym fantazjom. Będą noce, kiedy nie zapamiętasz żadnego snu. Będą symbole, które pozostaną nieprzejrzyste przez miesiące, aż doświadczenie w życiu na jawie nagle oświetli ich znaczenie. Cierpliwość i współczucie dla samego siebie są twoimi najważniejszymi narzędziami. Uczysz się języka, którym twój gatunek posługuje się od tysiącleci, ale o którym twoja kultura nauczyła cię zapominać. To jak znalezienie dzienników twoich najdalszych przodków. Pismo jest dziwne, odniesienia są niejasne, ale esencja historii miłości, straty, odwagi i strachu jest ponadczasowa i rezonuje w twoich własnych komórkach. Największa transformacja zachodzi subtelnie. Zaczynasz dostrzegać, że życie na jawie i życie senne to nie dwa oddzielne światy, ale kontinuum. Symbole z twoich snów zaczynają pojawiać się w twojej rzeczywistości. Śnisz o wężu i następnego dnia widzisz jego obraz na okładce książki. Śnisz o kluczu i przyjaciel daje ci w prezencie breloczek. Jung nazywał to synchronicznością, zasadą akauzalnego połączenia. To wszechświat mruga do ciebie, potwierdzając, że jesteś na dobrej drodze, że dialog między światem wewnętrznym a zewnętrznym jest otwarty. Zaczynasz żyć z poczuciem zachwytu, znaczenia. Zwykły spacer po parku staje się okazją do obserwowania żywych symboli. Twoja relacja z samym sobą się zmienia. Ostra samokrytyka ustępuje miejsca łagodnej ciekawości. Zamiast karać się za swoje wady, zaczynasz pytać, jaka moja część, jaki cień, prosi tutaj o uwagę?
Problemy, które wydawały się nierozwiązywalne, nagle znajdują kreatywne rozwiązania, nie dlatego, że sen dał ci odpowiedź wielokrotnego wyboru, ale dlatego, że praca ze snem zrównoważyła twoją psychikę, pozwalając ci uzyskać dostęp do nowych sposobów myślenia, czucia i postrzegania. Stajesz się bardziej elastyczny, bardziej odporny, bardziej cały. Ostatecznie, podróż w głąb snu jest podróżą powrotną do domu. To ponowne odkrycie, że nie jesteś odizolowaną wyspą, ale półwyspem połączonym z rozległym kontynentem pradawnej mądrości. Zbiorowa nieświadomość nie jest abstrakcyjną teorią, jest żywym dziedzictwem, oceanem doświadczeń, który mieszka w każdym z nas, czekając, by nas karmić, prowadzić i uzdrawiać. Twoje sny to pływy tego oceanu, przynoszące na plażę twojej świadomości skarby i szczątki z głębin. Ucząc się chodzić po tej plaży każdego ranka, badać to, co przyniosło morze, szanować każdą muszlę i każdy kawałek wypolerowanego drewna, nie tylko rozszyfrowujesz siebie. Uczestniczysz w najstarszym dialogu ludzkości, rozmowie między skończonym a nieskończonym, między osobistym a uniwersalnym, między ludzkim a boskim. Głos, który mówi w twoich snach, jest twoim głosem, tak, ale jest to również głos twoich dziadków i dziadków twoich dziadków, głos bohatera i złoczyńcy, świętego i grzesznika, zbiorowy głos ludzkiej duszy w jej nieustannym dążeniu do pełni. Dlatego tej nocy, kładąc się spać, nie zamykaj się na ciemność. Zostaw drzwi uchylone. Połóż swój dziennik na szafce nocnej. I słuchaj. Słuchaj sercem poety, ciekawością naukowca i pokorą pielgrzyma. Twój sen nie jest ucieczką od życia. Jest powrotem do domu.